Może się wam wydawać, że to jest ciężkie. Trenować po 6 godzin, 4 godziny dziennie, na każdym treningu na maksa. Się może wydawać bardzo ciężkie. I teraz to jest faktycznie bardzo ciężkie, nie? Bo musicie tak codziennie się samo doskonalić. Musicie doskonalić swoje umiejętności z piłką. Musicie mieć atletyczną sylwetkę, czyli niestety, panowie, ale każdy z was musi wyglądać jak ci najlepsi sportowcy na Eurosporcie, co ściągają koszulki po strzelonym golu. No niestety, będziecie musieli tak wyglądać. Będziecie musieli spać, dobrze się odżywiać, dbać o swoje ciała, jeżeli chcecie być wybitnymi sportowcami. Też bardzo ciężkie, nie? Trzeba kurde dietę stosować. A wszystko po to, by osiągnąć marzenia. Wy czaicie już, o co chodzi? Wy walczycie o życie swoich marzeń. Musicie się ciągle samodoskonalić. Musicie mieć sylwetki jak najwięksi playboye. Musicie się zdrowo odżywiać, jak francuskie pieski. Musicie o siebie dbać. A wszystko po to, by zrealizować marzenia. Dlatego jeżeli komuś się wydaje ciężką pracą życie sportowca, to się myli. Nie ma nic piękniejszego niż realizowanie się w pasji, doskonalenie siebie w 24 godziny na dobę. Nie ma nic piękniejszego. A jeżeli myślicie, że jest coś piękniejszego, to się grubo mylicie. Bo zwykła praca, którą nie będziecie wykonywać z pozycji serca, nie będziecie tam chodzić na pełnym zaangażowaniu, nigdy nie da wam poczucia spełnienia. Możecie być przez całe swoje życie nieszczęśliwi. A to jest największa plaga, jaka dotyka ludzi. Sami macie swoich rodziców, wiecie, jak oni wyglądają. Naprawdę mało kto ma to szczęście, żeby rodzice byli bardzo pozytywni, tryskała z nich pozytywna energia. Generalnie są przesiąknięci tym życiem i tą ohydną pracą, którą muszą codziennie wykonywać. Wy jeszcze macie szansę. Wy jeszcze macie szansę stać się wybitnymi.